Siemano, z tej strony Radio, polecimy dziś o krzaczkowanym Marderem 3H. I przy okazji powiemy sobie kilka słów o krzaczkach. <clears throat> Jak wiemy, w ostatnim patchu Gaijin dodał krzaczki. Nie byłoby w tym nic złego, a nawet byłoby zajebiście, gdyby nie fakt, że krzaczki były płatne. Były płatne 500 golda, są teraz od 1000 do 2000 golda. I powiem w ten sposób, jest to zagranie czysto skurwysyńskie. No, zawsze byłem po stronie Gaijin, nic nie marudziłem. Jestem człowiekiem ugodowym. Nie miałbym nic przeciw, gdyby to były, nie wiem, właśnie znaki drogowe, jakieś czaszki i cholera wie co. No bo co, no można, ozdoby nie są jakimś takim specjalną rzeczą, na którą ktoś musiałby wywalać golda. No chyba że ktoś by naprawdę chciał, prawda? Ale na przykład krzaczki, które dają no sporo szans, sporą szansę na przeżycie w niektórych bitwach, na realistykach czy na symulacjach, to niestety to trochę boli, bo coś, co daje przewagę i jest płatne i to nie jest jakiś taki mały pieniądz, to jest to po prostu chamskie zagranie, naprawdę chamskie zagranie i ja takiego zagrania nie toleruję. Bo najpierw zacznie się od krzaczków, potem się skończy na dodatkowych pancerzach i chuj wie co jeszcze. Tak więc ja naprawdę go nie trawię takich rzeczy. Kto mnie zna, ten mnie zna. Ja kupiłem krzaczki, żeby chociaż móc się wypowiedzieć o nich, żeby nie było, że gadam o czymś, o czym nie mam pojęcia, prawda? Więc no, przynajmniej jestem fair w stosunku do siebie. Ktoś mi może nawrzucać, że o, kupił kurwa i teraz mi się nie podoba i w ogóle, tak? No i też miałem pewnie jakąś tam rację. Gdyby nie to, że no... Gdyby to nie dawało specjalnie, po prostu byłoby widoczne tylko dla siebie, czy coś w tym rodzaju, albo było to płatne w kredytach, na przykład, nie wiem, milion kredytów, żeby dostać jakieś tam krzaki, nie? To spoko, ja nie mam nic przeciw, ale jeśli trzeba wywalać prawdziwą walutę po to, żeby mieć tylko takie same szanse na przeżycie jak ludzie, którzy właśnie już to mają, no to nie jest fajne zagranie, naprawdę.
No really? Nie po mnie. Se pograłem. A jakże. No. Ja wiem, że krzaki są, mówię, ja wiem, że krzaki są widoczne dopiero z 200 metrów i tak dalej, ale 200 metrów to wciąż 200 metrów, a nie metr czy coś takiego, nie? Gdyby to nie dawało żadnej przewagi, to po prostu miałbym to w nosie, ale jeśli to daje przewagę, to nie jest to dobrze przeze mnie traktowane w ten sposób, że za coś trzeba płacić za przewagę. No, to tyle o krzaczkach. Druga sprawa, dlaczego tak długo nie nagrywałem? Ktoś się pytał. To jakby ktoś się jeszcze pytał i by nie obejrzał do tego momentu, to bym powiedział w ten sposób, że zbierałem kasę na lustrzankę i na wyjazd do Krakowa moim Poldzisławem. <clears throat> Więc jak ktoś będzie chciał pogadać, będę 17 w Krakowie na zlocie, można ze mną pogadać, zamienić parę zdań ze mną, nie wiem, jak ktoś będzie na tyle porąbany, to nie wiem, jakiś autograf czy coś. <laughs> Jakby ktoś ode mnie coś chciał, to byłoby ciekawe. No, long story short, jakby ktoś coś ode mnie chciał, będę na zlocie. Czy będę się wyróżniał, ciężko powiedzieć. <laughs> Po prostu ktoś się zapyta w tłumie, nie w tłumie, to pewnie odpowiem, że ja i tyle, więc śmiało, jak ktoś ma jakąś sprawę do mnie pogadać, nie wiem, ponagrywać coś wspólnie, czy coś, mówię, piszcie śmiało, to nie gryzę, chyba że gryzę. No, druga sprawa to, no, robię sobie małą wycieczkę od razu po niedzieli, więc nie wiem, ktoś będzie chciał się spotkać w Zakopanym, bo akurat Zakopane daleko od Krakowa nie jest, to też, oj, przepraszam, to też mogę się spotkać. Because why not? Ewentualnie może, nie wiem, kogoś będę mógł podrzucić do Zakopca. Tak, wiecie, czystym fartem. No tak, zbierałem lustrzankę na co, po co? No, kurwa, bardzo lubię nagrywać różne filmy, nie filmy. Telefon niestety gówno, gówno może. Albo byłoby jasne, jakbym potrafił. Telefon niestety gówno może. No cóż.
Więc trzeba coś tym zrobić i muszę kupić sobie normalną lustrzankę z opcją kamerowania. W sensie nagrywania. Orientuj się, synek. Nie zorientował się. No i będę mógł nagrywać filmy, które zawsze chciałem nagrać. Zarówno takie śmieszne, jak i te, które skłaniają do przemyśleń, aż po te, które są typowo publicystyczno-dokumentalne. Jeśli wiecie, o czym mówię, to dobrze myślicie, czyli filmy dokumentalne, raczej seria dokumentalna o czołgach, który mam nadzieję, że się spełni. I parę innych rzeczy, które zresztą będziecie widzieć, na kanale się będą pojawiać. Pewnie prędko, bo nie prędko, bo dopiero mam gdzieś połowę kasy, ale kto wie. Kto wie. Bitwa się kończy. Myślę, że już dalej nic nie będzie.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Jak się ktoś zapyta, skąd mam zielonego Mardera, to powiem, że kiedyś była taka opcja, niestety teraz jej nie ma. Trzeba sobie radzić, kurde. No to było na tyle, bo raczej nic ciekawszego się już nie trafi. Jedna czy dwie osoby zostały, wciąż żyją. O, nie, sorry, jeszcze Locust jest.
Przedział napędowy uszkodzony.
Really? Dobra, no wydarzyło się, zajebali. <laughs> Dobra, to by było na tyle i zapraszam was na kolejny odcinek, który prawdopodobnie pojawi się jutro albo jeszcze dziś, w zależności jak to będę miał z czasem, bo jestem trochę z czasem mam trochę przejebane. No, to by było na tyle i trzymajcie się, do jutra.